Cześć kochani, tu Agnieszka i słuchajcie, dzisiaj robimy klasyczny haul zakupowy, którego nie było na moim kanale 4 miesiące. Bo zazwyczaj jest tak, że po prostu robię Wam mierzymy i coś zostawiam z tego mierzymy, więc już nie chcę robić z tego hauli zakupowych, bo nie ma to sensu, prawda? Natomiast co jakiś czas właśnie pokazuję Wam rzeczy, które się w tych mierzymy nie znalazły, które kupiłam z innej okazji, buty, torebki i tak dalej. I dzisiaj właśnie taki film, ale oczywiście wszystko też będziecie widziały na mnie, jak w klasycznym mierzymy z kolei. Okej, myślę, że wyjaśniłam tytułem wstępu. Słuchajcie, film będzie długi, bo mam dużo rzeczy. Myślę, że będzie długi, a wiecie, że ja przy tych haulach strasznie się rozgaduję, bo lubię, po prostu. Przepraszam, jak ktoś nie ma czasu, no to niech sobie na później to przełoży oglądanie. Ale będzie długo, także kawka, ciastko, cokolwiek. Tradycyjnie będę zaczynała od butów. Jeszcze tylko Wam przypomnę, że jeżeli chcecie mnie śledzić na Instagramie, to tutaj macie moją nazwę, to jest Verlauren. Możecie oczywiście też zostawić kciuka w górę, jeżeli film się będzie Wam podobał i subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A teraz już się odwracam i wyciągam losowo pierwsze buty, które Wam pokażę. I akurat no, na wierzchu miałam te buty, które widziałyście ostatnio w filmie, a mianowicie Birkenstocki. I zrobiłam całą recenzję ostatnio tych butów właśnie na kanale, bo to nie są zwykłe Birkenstocki, tylko to są Birkenstocki z pianki, czyli coś trochę innego, aczkolwiek są równie wygodne jak klasyczne Birkenstocki. Mają parę, że tak powiem, mają przewagę w kilku punktach według mnie, ale możliwe, że nie do końca każdemu będą pasowały. Tutaj się nie będę strasznie w to zagłębiać. Generalnie dla mnie te buty są mega wygodne, są lżejsze od klasycznych Birkenstocków, dużo łatwiejsze w czyszczeniu, wodoodporne, więc jak Was złapie deszcz, no to nie będziecie mieć mokrych Birkenstocków skórzanych, co daje potem parę godzin wysychania, tylko macie takie Birkenstoczki. I coś, czego nie powiedziałam w filmie o Birkenstockach, podlinkowuję się Wam oczywiście ten film gdzieś tutaj, bądź już się podlinkował. Czego zapomniałam powiedzieć tam o rozmiarówce. Rozmiarówka jest klasyczna, jak dla każdych Birkenstocków, takich zwykłych. I teraz tak, Jezus, czy ja mówię klasyczne cały czas i klasyczne? Chyba tak, to będzie chyba słowo klucz tego filmu. I teraz tak, ja mam rozmiar 37, one mają wkładkę 240 mm, bo tutaj macie taką rozmiarówkę też podaną i to jest wewnętrzna wkładka, ta 240, które tutaj jest napisane, to jest właśnie wkładka, czyli 24 cm po prostu. I te buty występują w kilku wersjach kolorystycznych, w kilku wersjach modeli, o czym mówiłam w tamtym filmie. Generalnie jestem z nich bardzo zadowolona, bardzo je lubię, chodzę w nich, tak jak mówiłam, i na zewnątrz czasem, i po domu bardzo je lubię jako takie kapciochy, czyszcząc w międzyczasie, zaznaczam, dla wrażliwych, którzy by chcieli się, że tak powiem, doczepić, ale generalnie no są po prostu bardzo, bardzo fajne i one są też sporo tańsze od klasycznych Birkenstocków, klasycznych, powiedziałam to, bo kosztują jakieś 130 zł bodajże. Możecie je teraz pewnie znaleźć też na przecenach taniej, także numer 1 to były Birkenstocki. I czego nie może zabraknąć w filmie, w haulu zakupowym Agnieszki? Oczywiście butów Melissa.
I mam kolejne fajne melisy. Co prawda Gracjan, jak je zobaczył, to stwierdził, że kształt mają jak dla babci, ale powiedzmy, mogą się tak kojarzyć, natomiast ja je bardzo lubię, bo są mega wygodne. Ten model nazywa się Sauce Sandal, tak, <laughs> Sauce Sandal, tak. I to jest model powstały we współpracy z Baja. Świetne melisy, ja je kupiłam na przecenie za 269 zł. To jest dużo, ale to już jest przecena, bo akurat z tej serii, z tej współpracy Melisy buty, torebki są bardzo drogie. Generalnie w tamtym roku były piękne buty i torebki i nic sobie nie kupiłam i żałuję do tej pory. Jak gdzieś znajdę z drugiej ręki, to na pewno kupię, bo były takie świetne torebki, worki. I te buty mam z kolei też w rozmiarze 37, bo ja sandały Melisy noszę w rozmiarze 37. Oni mają taką rozmiarówkę trochę, powiedziałabym, nieregularną, jeżeli chodzi o modele, bo w niektórych modelach mam 38, jak na przykład w tym najbardziej klasycznym Ballerin Ultra Girl. Właśnie we wszystkich sandałach mam rozmiar 37, czy w klapkach. W niektórych modelach mam też 38, czy balerin, czy botków. Także rozmiarówka no, jest taka, że trzeba rzeczywiście najlepiej albo zamówić tak, żeby można było ewentualnie zwrócić bądź wymienić, albo sobie przemierzyć. Pytacie mnie często, gdzie w Krakowie można melisy znaleźć. Żeby przemierzyć, to na przykład możecie znaleźć w Hegosie, w Galerii Krakowskiej, we Wrocławiu macie melisy w Pan Pablo, w Warszawie no też jest Hegos, na pewno jest dużo miejsc, także myślę, że gdzieś można je znaleźć. Możecie je kupić przez internet i ja Wam podam takie sklepy, gdzie ja najczęściej melisy kupuję. To jest właśnie Answear, to jest But Sklep, też taki sklep, ShoeLove jest taki sklep, Hegos właśnie. Także to są sklepy, które, że tak powiem, ja tam sobie obracam zmiennie, jeżeli kupuję coś z Melisy. Ale model jest bardzo fajny. Jak widzicie, one mają taką podeszwę z protektorem, nie taką klasyczną, ale jest tutaj oczywiście znaczek Melisy. I słuchajcie, jak je pierwszy raz założyłam na stopy, to sobie pomyślałam, że mogą nie do końca być wygodne. Jakieś takie miałam wrażenie, bo tutaj ta krawędź i tak dalej, i ten pasek może. No ale stwierdziłam, że dobra, pochodzę w nich trochę po domu i zobaczymy. No i tak chodziłam w nich po domu i stopa, jak wiecie, się przyzwyczaja do tych butów, a właściwie but przyzwyczaja się do stopy, bo w momencie, kiedy ten Melflex, czyli to tworzywo się podgrzewa od temperatury naszego ciała, to się właśnie dostosowuje i potem w nich śmigałam, potem śmigałam w nich cały dzień na zewnątrz i tak dalej. Czego w ogóle nie widać po podeszwie w sumie, no troszkę może widać, tu jest, o, jest <laughs> jeden kamyczek. Także widzicie, podeszwy w Melisach też są, że tak powiem, odporne w miarę na zabrudzenia i są mega wygodne, mega wygodne. Mam wygodniejsze modele Melissa, mówiłam Wam o nich w najlepszych Melisach, w filmie o najlepszych Melisach, ale te, że tak powiem, plasują się bardzo, bardzo wysoko, są super. Widzicie, tutaj są też zapinane takim paskiem, klamerką, także ja mogę polecić, bardzo fajnie mi się sprawdzają. No i mają też taki kolor, który będzie pasował do wielu letnich stylizacji. Ciekawa jestem, czy coś z tej serii się pojawi też na jesień właśnie z tej współpracy z Baja. Następne buty, mówiłam, że będzie długo, słuchajcie, przy butach to ja się mogę rozgadywać. Następne buty to są Conversy, to są Conversy, strasznie dawno Conversów nie miałam, ale jak zobaczyłam te, to stwierdziłam, że no błagam, no muszą być po prostu moje przez tą tęczową podeszwę. Co prawda wolałabym, żeby ona była może mniej neonowa i byłaby wtedy, mimo tego, że są takie odjechane, jednak trochę <laughs> bardziej uniwersalna, ale i tak mi się strasznie podobają. Zamówiłam je przez internet. Słuchajcie, zamówiłam rozmiar 37,5, bo x lat temu miałam czarne, skórzane konwersy w rozmiarze 37,5 i jakie było moje zdziwienie, kiedy one przyszły i okazały się gigantyczne. Przez te ileś tam lat zmieniła się rozmiarówka konwersów po prostu drastycznie, słuchajcie. No i co zrobiłam? Mówiłam Wam o tym w ostatnim filmie o zakupach przez internet, o błędach. Nie sprawdziłam sobie, czy darmowy zwrot jest na tej stronie, jestem jak Joda. Okazało się, że nie ma, że trzeba wysyłać pocztą i tak dalej, i tak dalej. Albo można oddać w sklepie, więc stwierdziłam, że dobra, pojadę i tak miałam jechać do krakowskiej Bonarki, bo mam dosyć niedaleko. Pojadę, oddam tamte buty i zobaczę, może stacjonarnie będą właśnie w dobrym rozmiarze. A co jest najśmieszniejsze, to właśnie z Bonarki mi je <laughs> wysłali. Kupujecie na stronie internetowej, oni Wam wysyłają z najbliższego sklepu stacjonarnego. No i słuchajcie, oddałam tamte i na wystawie były 36. Tak, 36. I założyłam te 36 i tak, halo, one są na mnie dobre. I słuchajcie, one są na mnie dobre, rozmiar 36 i jeszcze mam gdzieś tak z 7 mm miejsca z przodu, więc mogłyby być równie dobrze pół rozmiaru mniejsze jeszcze, myślę, ale nie wiem, czy Converse ma 35,5. I po prostu je kupiłam stacjonarnie. Także takie fajne konwersiory. One kosztują teraz w promocji 130 chyba 9 zł. Wcześniej kosztowały 100, nie wiem, 179, może coś takiego. Także no też po prostu fajne buciki, są fajne do śmigania i świetnie mi się jeździ w nich autem. Jak Wam ostatnio mówiłam, że miałam swoje pierwsze jazdy autostradowe po 300 prawie kilometrów, to właśnie to były buciki, które zmieniały mi gaz, sprzęgło i tak dalej. No i hamowały, także bardzo je lubię, są bardzo fajne. Wiadomo, że to nie są buty takie totalnie uniwersalne, no ale właśnie mi się wyłączył aparat i zauważyłam, że nagrałam dla Was kilkanaście minut na temat samych butów. Mistrzostwo. A jeszcze mam dużo <laughs> innych rzeczy, więc tak jak powiedziałam, tak jak przypuszczałam, film będzie długi. Słuchajcie, kolejne buty. Buty, które wzbudziły bardzo dużo kontrowersji, jak bodajże w Mierzymy Medicine założyłam te buty i mierzyłam do nich ubrania. Słuchajcie, to są Zaxy. I wbrew temu, co niektórzy mówią czy piszą, którzy nie do końca się znają na kwestiach melisowo, Zaxy i tak dalej, generalnie butów, niektórzy mówią, że to są podróbki Melisy, co jest totalną bzdurą, ponieważ i Zaxy, i Melissa robi ten sam koncert. Tak samo jak macie Inditex, który robi Stradivariusa, który robi Zarę, Pull&Bear, Mango i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, to jest na tej samej dokładnie zasadzie. Zaxy to są takie tańsze meliski, ale tego samego koncernu i one też pachną. Pachną zupełnie inaczej, bo pachną tak Powiedziałabym budyniowo, <laughs> nie wiem, może coś takiego. Nie pachną tak fajnie, taką balonową gumą o smaku coli jak melisy. Dla mnie one tak pachną melisy właśnie. A te pachną tak budyniowo, co nie zmienia faktu, że one również są mega, mega wygodne i bardzo je lubię. I to jest ta fajniejsza wersja Zaxy, bo są różne wersje Zaxy, w sensie różne modele, ale niektóre modele mają taką szmacianą wkładkę tutaj i bardzo dużo osób skarży się na to, że ta wkładka im się bardzo szybko odkleja przy czyszczeniu. Tutaj na przykład jest taka też gumowata, powiedzmy, wkładka, piankowata, więc mam nadzieję, że nic się takiego nie będzie działo. Ja mam tutaj rozmiar 38 z kolei. Jakoś tak na wyczucie wzięłam po prostu rozmiar 38, bo stwierdziłam, że jak jest taki czubek dłuższy, to a nóż 37 mogłyby się za bardzo zwężać i gnieść mnie w stopy i to była dobra opcja, no bo one po prostu leżą wtedy na mnie idealnie. Także takie bazowe buty, bardzo fajne na jesień, czy do kombinezonu właśnie, tak jak mierzyłam w Medicinowym mierzymy. Moim zdaniem są świetne, fajnie się sprawdzają, także bardzo je też lubię i jestem zadowolona, tym bardziej, że cena też jest niewysoka, bo to jest, tak jak mówię, 89 zł teraz na promocjach, także brać. Dobra, kochani, słuchajcie, skończyłam z butami. Teraz szybko dodateczkowo, słuchajcie, mam tylko dwa dodatki, to są dwie pary kolczyków, więc nie będę się rozgadywać. Pierwsze kolczyki to jest to, co widzicie na mnie, to są piękne kolczyki od jednej z Was. Od jednej z Was, która właśnie robi takie rękodzieło, robi sobie biżuterię właśnie taką samodzielnie, rączkami, wszystko i tak dalej. Także wiecie, polski biznes, wspierajmy. Podlinkuję Wam Instagram, to jest CraftByMell, podlinkuję Wam Instagram CraftByMell, żebyście sobie mogły zobaczyć i ewentualnie coś tam zamówić od tej osoby. A Ciebie bardzo serdecznie pozdrawiam. Piękne kolczyki, bardzo je lubię, nie są ciężkie, dobrze się noszą, także ja jestem bardzo zadowolona i bardzo mi się podobają. Zresztą widzicie je już chyba w trzecim filmie, także... A drugie kolczyki, które mam, to są kolczyki, które pokazywałam Wam milion razy i miałam też je na sobie milion razy i to są kolczyki ze Stradivariusa, ale jako że ostatni haul kręciłam 4 miesiące temu, a kupiłam je w międzyczasie, no to nie miałam, że tak powiem, gdzie Wam ich pokazać. I to są kolczyki, które <laughs> zauważyłam później, dużo youtuberek też już teraz ma. Kolczyki muszle, koła ze Stradivariusa i powiem Wam, że one są cholernie, nie wiem, czy mnie nie scenzurują za to, co powiedziałam, ale niewygodne, ciężkie i bolą mnie od nich uszy. Także jak mnie widzicie na filmie, to miejcie świadomość, że zakładam je po prostu do filmów. Raz tylko je miałam normalnie, ale nie wiem, coś jest nie tak, że tak powiem, nie tak się dogadują z moimi uszami i wrażenie jest bardzo nieprzyjemne przy dłuższym noszeniu. Ja po prostu czuję, jak mnie ciągną, zaczepiają mi się też o włosy, są takie, bardzo się ruszają i z tym ich ciężarem, że tak powiem, łącząc to, no są zwyczajnie niewygodne, aczkolwiek są bardzo ładne. A co jest ciekawe, widziałam takie same na Sheinie ostatnio, no ale nie będę już zamawiać, skoro mam te. A teraz pora na ostatni dodatek, który sobie tutaj cały czas wisiał. Ostatni dodatek w dzisiejszym filmie. Torebka Bigordi. Ja tą markę wyczaiłam Myślę, że jak założyli konto na Instagramie i zaczęli się tam trochę promować, to właśnie wyczaiłam ich torebki. Bardzo fajne. To jest taki model, który najbardziej mi się podoba. No i właśnie po jakimś czasie Bigordi się do mnie odezwało, czy bym nie chciała torebki, żebym pokazała stylizację na Instagramie i tak dalej. Więc no jasne, pewnie, że tak, no słuchajcie. Bardzo dziękuję Bigordi, tak by the way, bo te torebki mi się przeokrutnie podobały i tak, to są okrągłe torebki, to jest polska marka, oni wszystko szyją, musicie poczekać, widziałam tam na stronie, zaraz Wam powiem, <laughs> dlaczego widziałam na stronie, bo ja ich stronę ostatnio regularnie odwiedzałam, że czeka się bodajże do 16-18 dni max, zanim oni zrobią dla Was tą torebkę, bo to jest wszystko krojone, szyte i tak dalej. Na zamówienie. To nie jest tak, że wiecie, mają wielki magazyn i gdzieś sprowadzone skądś torebki, tylko oni te torebki same robią. I ja sobie wybrałam właśnie ten okrągły model z takim wzorem skóry jakiegoś zwierzaka. I to jest torebka lakierowana, właśnie czarna i ona jest prze-mega wygodna. Jedna z Was pisała ostatnio do mnie na Instagramie właśnie, czy mi się ta torebka sprawdza, bo na Instagramie właśnie, nie obserwujecie na Instagramie, to tracicie, bo ostatnio na Instagramie miałam dla Was zniżkę na te torebki przez 2 dni tylko, co prawda, ale była zniżka 15% na hasło ShoeLove, także straciłyście, jeżeli chciałybyście kupić. Ale właśnie, i pytała się mnie, czy warto rzeczywiście tą torebkę kupić i moim zdaniem warto i najlepszym chyba tego przykładem jest to, teraz się, słuchajcie, przyznam, że sama sobie kupiłam drugą. Stwierdziłam, że okej, jedną dostałam, ale bardzo mi się podobają i zamówiłam sobie po prostu brązową. Te torebki, przynajmniej ta jedna, którą mam, jest bardzo lekka, bardzo fajnie się nosi, ma regulowany pasek, nic się nie niszczy, przynajmniej na razie. I genialne jest to, że ma tutaj dodatkową kieszonkę, bo jak wkładacie wszystko do środka, bo oczywiście można sobie wszystko wrzucić do środka, widzicie, ona jest też w miarę miękka, ale i tak trzyma kształt. To tu jest całkiem sporo miejsca i są też takie boczne kieszonki tutaj. Także możecie wkładać różne rzeczy, ale dla mnie to jest genialne na przykład, żeby sobie wrzucić klucze, jak wychodzę gdzieś z auta, idę na zakupy, tak wiecie, raz, dwa, to zamiast wkładać i potem wygrzebywać gdzieś stąd, wrzucam tutaj klucze, albo telefon, jak będę wiedziała, że ktoś może do mnie dzwonić, wkładam sobie tutaj i tutaj też się fajnie dużo rzeczy mieści. Natomiast jeżeli chodzi o samą pojemność tej torebki, to ona jest zaskakująca, bo w niej się mieści <laughs> bardzo dużo rzeczy. Ostatnio jak byłam się spotkać z moją przyjaciółką Anią, całuski dla Ciebie, kochana, to włożyłam do niej kurtkę taką ramoneskę ze sztucznego zamszu, taką miękką, zamszową, nieskórzaną, wiadomo, bo to raczej by się nie zmieściło i zniszczyło, ale właśnie taką bluzowatą ramoneskę i ona mi się zmieściła, a oprócz tego miałam jeszcze wszystko, co zazwyczaj mam w torebce, czyli dosyć duży portfel, telefon, jakieś pomadki, chusteczki, bla, bla, bla i tak dalej. Także ja jestem mega zadowolona, jak tylko przyjdzie mi ta brązowa, bo zamówiłam ją 2 dni temu, więc jeszcze muszę na pewno chwilę poczekać. To też Wam ją pokażę, czy na Instagramie, czy tutaj na YouTubie, może też się pojawi w kolejnym haulu, ale jeszcze raz bardzo dziękuję Bigordi, jestem bardzo zadowolona i tak jak mówię, no zamówiłam sobie po prostu kolejną sama, bo uważam, że te torebki są świetne.
I tyle! A teraz słuchajcie, przejdziemy już do ubrań. I pierwsze, co widzicie na mnie przez cały ten film, to jest genialny, po prostu genialny kombinezon z Medicine. Jak widziałyście ten kombinezon, którym się tak strasznie podniecałam i który został ze mną i w ogóle nawet przez pomyłkę dzisiaj bym Wam go pokazała i jak już go powiesiłam, to stwierdziłam, ej, ale przecież on był w Mierzymy Medicine. No dobra, ale w każdym razie tamten jest genialny, ale obczajcie to. Kiedyś weszłam sobie do Maxineczki na Instagram i coś tam opowiadała i patrz, co ona tutaj takiego ładnego ma, bo tylko tyle było widać. No i potem oznaczyła ten kombinezon i powiem Wam, że jeżeli youtuberka modowa inspiruje się youtuberką makijażową w dziedzinie mody, to wiedzcie, że coś się dzieje, bo Maxi wyglądała w tym kombinezonie pięknie. Ja też uważam, że wyglądam w nim fajnie i on jest genialny. On jest cały wiskozowy, ja go mam w rozmiarze S i niestety ja go kupowałam przez Answear i nie było więcej rozmiarów i nie wiem, czy on się nawet już nie wyprzedał w tym momencie, ale jest po prostu rewelacyjny. Ma takie luźne rękawki, ma bardzo ładnie wycina talię, ma taki szeroki pas tutaj, ma głęboki dekolt, ale ładny, nic Wam tutaj nie wyskakuje nadmiernie. No i ma szerokie nogawki, takie 7/8 i kieszenie. Jest po prostu przetotalnie wygodny i moim zdaniem efektowny i robi taką talię przy mojej figurze takiej prostej kolumny, no że ja jestem nim zachwycona. Materiał jest świetny, jest przewiewny. Jedyne co, no troszkę się mnie, bo to jest wiskoza, ale ja jestem totalnie zachwycona i kocham go po prostu. Kocham i ten czarny, i ten. To są najlepsze kombinezony, jakie dopadłam w tym sezonie. Właśnie te dwa z Medicine, także ja jestem przeszczęśliwa. I podniecając się w dalszym ciągu, przechodzę do kolejnej rzeczy. Słuchajcie, spodnie. Spodnie. Zrobiłam ostatnio zamówienie na C&A. Jedno z... Czekajcie, wieszak, o. Jedno C&A-owe mierzymy widziałyście, ale stwierdziłam, że tutaj zamawiam tylko 3 rzeczy, więc może nie będę robiła z tego mierzymy, tylko pokażę Wam w haulu. I jedna z tych rzeczy, jeszcze są z metkami, to są spodnie. Spodnie w paski. Za mną chodziły spodnie w paski już od bardzo długiego czasu. Generalnie ja mam ostatnio straszną fazę na wzorzyste spodnie. Może nie chodzę w nich tak strasznie często, jak bardzo mam fazę, ale zamówiłam sobie właśnie takie ruracze z C&A. Nie powiem Wam, ile one kosztowały, bo tutaj nie ma ceny, a że tak powiem, to już było jakiś czas temu, więc też nie pamiętam dokładnie. I to jest marka C&A-owa Clock House i model nazywa się Super Skinny Leg i to są 36. I słuchajcie, bałam się, że jak mi przyjdą, to się okaże, że będą ciasne, ale one moim zdaniem leżą świetnie. Nie są prześwitujące, leżą po prostu dobrze, nie robią jakichś fałdek, także bardzo jestem z nich też zadowolona, przynajmniej na tyle, co je zmierzyłam. No jeszcze w nich nie chodziłam, jak widzicie, bo nie chodzę z metkami, nie mam takiego zwyczaju, ale są po prostu ekstra i fajnie się w nich czuję. A drugie spodnie w dzisiejszym filmie to jest też coś, co widziałyście w Mierzymy Medicine. Generalnie dzisiaj będzie dużo Medicine, bo jakoś tak ich kolekcja mi trafiła bardzo we mnie, że tak powiem, do mnie w tym sezonie i tak samo C&A. I słuchajcie, to są spodnie z Medicine, które widziałyście pod sam koniec filmu. One były za małe, w za małym rozmiarze i tak jak powiedziałam w filmie, oddałam tamte za małe, w międzyczasie zamówiłam 38, bo miałam 36 I słuchajcie, uwielbiam je. Po prostu je uwielbiam. Na Instagramie też Wam już je pokazywałam. Może zdjęcie było robione trochę jak tosterem, ale naprawdę są bardzo fajne. I to są takie klasyczne, w takim klasycznym, jasnym kolorze spodnie, jasnego jeansu, z takimi strzępionymi nogawkami. I to jest fason straight, powiedziałabym, tak? Nie ma tutaj... Tak, nawet jest napisane straight. Czyli nogawki są proste. One mają wysoki stan, ale ładnie to wszystko się tutaj z przodu układa. Nie jest tak, że jest krótki rozporek i tutaj wszystko, że tak powiem, na widoku zwracające na siebie uwagę. Z tyłu też fajnie leżą, aczkolwiek po tych kieszeniach na pupie można poczuć taki trochę vintage vibe, bo one nie leżą tak idealnie, wiecie, podkreślająco pupę, ale jest w nich coś takiego, właśnie taki klik, że mi się to podoba. I mają wysoki stan, także są mega wygodne, mega wygodne, przez to właśnie, że mają te nogawki troszkę szersze. No i też to jest coś, w czym ja się zakochałam po prostu, jak pierwszy raz założyłam, naprawdę. Dzisiaj te rzeczy są tak kochane przeze mnie, wszystkie, które Wam pokazuję. Spodnie są świetne, też zamawiałam je przez Answear, bo ja zamawiam przez Answear po prostu Medicine najczęściej, bo tam mam konto i jak zamówicie u nich, to też jakieś tam punkty, jak jesteście w klubie Answear, więc korzystam z tego, że mają Medicine i zamawiam tam. Bardzo, bardzo je lubię. Bardzo. Dobra, słuchajcie, przechodzimy dalej. Tutaj wisi, zaraz ściągnę, wisi, wisi, wisidełko. To jest koszulka, która jest ogromna i oversize'owa i dostałam ją na urodziny od Gracjana. Ja bardzo lubię Stranger Things i to jest bodajże Pull&Bear, oni mają tak, Pull&Bear rozmiar M. Oni mają całą kolekcję właśnie Stranger Things, różne koszulki, bluzy, czy ze zdjęciami bohaterów, czy właśnie z napisami i tak dalej, i tak dalej. A ja kiedyś coś tam pokazywałam, patrz, co oni tutaj mają. W sumie ta koszulka to mi się najbardziej podoba, bo jest też czerwona, ale ja w czerwonej to bym się tak dziwnie czuła, z czarnym, w czarnej z czerwonym też, jak jakiś zespół metalowy, a to nie jest do końca mój styl. No i jak ja się bardzo zdziwiłam, jak akurat moje urodziny byliśmy u moich rodziców, Gracjan jeszcze spał, ja sobie zeszłam rano do kuchni zrobić sobie kawę, a tam leży pakunek na stole. I wszystkiego najlepszego. Ja otwieram, patrzę, a tutaj koszulka Stranger Things. Jednak faceci nas czasem, słuchajcie, słuchają. Słuchają nas, bo w życiu bym się tego nie spodziewała i też nigdy nie powiedziałam tego jakoś tak wyraziście. A tutaj skurkowany wyłapał i mi tą koszulkę właśnie kupił. Ona jest ogromna, ona jest przeskalowana, ale jest świetna do jeansów czy do shortów. Taki totalny basic, zaznaczający to, co lubicie. Mam już koszulkę z Arielką, mam teraz ze Stranger Things, także nic tylko nosić i bardzo, bardzo ją lubię. Ona jest też z lepszej jakości bawełny. Ona kosztuje około 6 dych, z tego co pamiętam. I ona nie jest do końca biała, tylko jest taka bardziej ecru i właśnie z przodu macie czarny napis. To jest taka, powiedziałabym, nawet smolista czerń, taka czarna czerń, a z tyłu jest totalnie gładka, ma takie opadające rękawki, jest przeskalowana, tak jak powiedziałam, czyli taki fason, w którym ja się bardzo dobrze czuję. No i dziękuję, Gracjanku, mój kochany.
Pewnie tego nie obejrzysz, bo ty tam swoje filmy bardziej Cię interesują niż moje, ale w każdym razie jestem bardzo zadowolona i bardzo happy. Słuchajcie, i teraz czekajcie, idziemy dalej. I teraz tak, mohito. Czy oglądacie mnie na Instagramie, czy nie? Napiszcie mi w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa i jeżeli mnie oglądacie, to pamiętacie na pewno tą akcję na Insta Stories i moją cudowną koszulkę z holograficznym połyskiem, która po jednym praniu, zaznaczam, żeby ktoś się znowu nie czepiał, po praniu tak jak należy, tak jak było na metce, po prostu straciła cały holograficzny blask. Byłam tak totalnie wkurzona. Nagrałam Insta Stories, myślę, że część z Was widziała i zobaczyła mnie też z innej strony, jak jestem wściekła. No ale w każdym razie mnóstwo z Was doradziło mi tam, żebym ją oddała, zareklamowała. Tak też zrobiłam, co przyszło mi z wielką łatwością, bo tylko jak paniom powiedziałam, to jest koszulka, która miała holograficzny błysk. A one, aha, dobra. I zaczęły tam już na kasie wszystko robić i oddawać mi kasę. Zapytałam, czy byłam jedyną osobą z tym problemem, znaczy w sensie, że wnioskuję, że nie byłam jedyną osobą z tym problemem, mi tylko przytaknęły, także... Byłam strasznie wkurzona wtedy na mohito, ale ostatnio weszłam i stwierdziłam, że a nuż się zrehabilitują, jak coś fajnego znajdę. I znalazłam coś, co może nie jest fajne, ale jest okej. I podoba mi się bardzo kolor i bardzo fajnie się czuję. To jest taka luźna, basicowa koszulka właściwie z trójkątnym dekoltem w takim rdzawo wypłowiałym kolorze, coś takiego. I nie byłam do końca przekonana, czy to będzie dla mnie kolor twarzowy, ale jak ją założyłam, to po prostu bardzo dobrze się w niej czuję. Nie do końca w dalszym ciągu wiem, czy jest idealnie do mojej cery, czy nie jest. Tak jakby wydaje mi się, że fajnie wygląda, ale to też wiecie, zależy od wielu czynników. Od makijażu, od włosów, jak są ułożone i od tego, co tak naprawdę mamy jeszcze dodatkowo na sobie. W każdym razie taka koszulka i kupiłam ją też właśnie na wyprzedaży, to jest rozmiar M i ona jest z wiskozy. No tak jak mówię, basic. Nie mówię, że się mohito całkowicie zrehabilitowało, ale mały krok, żeby mnie, że tak powiem, udobruchać. Nie wiem, jest po prostu i już. Staram się zwijać, naprawdę uwijać z tymi rzeczami, ale jest mi ciężko, bo tak lubię gadać, <laughs> wiecie o tym. Słuchajcie, kolejna rzecz z C&A, no też z metką jeszcze, bo też nie miałam okazji chodzić. To są kuloty. Los Culotkos granatowe. Zobaczyłam właśnie na stronie, zamawiałam wszystko i tamte spodnie, i te kuloty, i tutaj marynara, o której Wam zaraz też powiem i zaraz ją pokażę. Zamawiałam właśnie przez stronę, przez online C&A, tylko tam macie tak, wishlistę i ja sobie dodaję często rzeczy do wishlisty, ale tam jest po prostu taki przemiał, wszystko jest tak szybko wykupowane, że no trzeba się spieszyć, że tak powiem, jak się chce coś kupić, także no. Nie wiem, czy w ogóle te rzeczy, które pokażę, będą jeszcze dostępne. Mam obawy, że może być tak, że nie. Ale w każdym razie takie granatowe, proste bardzo kuloty w rozmiarze 36 i czekajcie, sprawdzimy szybko jeszcze materiał, bo wydaje mi się, że to jest coś z lnem związane tutaj, a już nie pamiętam, bo już jakiś czas temu patrzyłam na tą metkę. Wydaje mi się, że tu jest coś tam z lnu. Tak, 55% lnu i 45% bawełny. Bardzo fajny skład.
I to są takie typowe kuloty. One są troszkę krótszymi kulotami, powiedziałabym w ten sposób. Może to nie jest, wiecie, zresztą wiecie, to nie jest fason, który robi z nas petardę, jeżeli chodzi o figurę, ale wiecie też doskonale, że ja się świetnie w takim fasonie czuję. Nie będę się już rozgadywać, słuchajcie, wiecie jak jest, jak mnie oglądacie. Pokazujemy kolejną rzecz, żeby Was tutaj nie zamęczyć totalnie. I to jest, zdaje się, ostatnia rzecz chyba. Tak? Dobrze patrzę? Myślę, że tak. Ostatnia rzecz, to jest marynara z C&A i tego cenę akurat pamiętałam, bo to nie było z wyprzedaży, tylko to jest nowa kolekcja. Ona kosztowała 200. Wiem, że to jest dużo, ona jest też poliestrowa, ale moim zdaniem bardzo fajnie leży i fajnie się w niej czułam. Zastanawiałam się przez chwilę, czy jej nie oddać, ale ja szukam białej marynarki, właściwie ta jest taka troszkę bardziej śmietankowa ekri, no ale generalnie takiej już od dłuższego czasu i w wielu mierzymy z różnych sklepów też się te marynarki pojawiały i za każdym razem było coś tak nie halo. Jest włączony aparat po raz kolejny i tutaj, słuchajcie, przy tej marynarce też miałam tak, że bałam się, że będzie nie halo, rozmiar może być za duża, że będzie nieładnie leżeć, ale tak jak mówię, no wydaje mi się, że jest fajna, że jest dobra zarówno do takich stylizacji casualowych, jak i bardziej formalnych okazji, także no mam ją. Taka rzecz w szafie, jak dla mnie, to jest rzecz, która fajnie, żeby była. Czarna marynarka dla mnie niekoniecznie musi być w szafie, serio, ale biała właśnie jakoś bardziej odpowiada mi stylowo, tak mi się wydaje. Także to jest ostatnia rzecz, którą dzisiaj Wam tutaj pokazałam, chyba że o czymś zapomniałam, ale to jak zapomniałam, to trudno. Mam nadzieję, że się Wam podobały te wszystkie rzeczy. Dawajcie znać, co Wam się podobało, a co może niekoniecznie. I co? I to by było na tyle. Wiem, że film był bardzo długi, bardzo długi. Wiecie, ja naprawdę mam czasami wyrzuty sumienia, bo mi czasami piszecie, że miałam się uczyć, a oglądam Cię, albo coś takiego i naprawdę mam wyrzuty <laughs> sumienia. Ale okej, dobra. Mam tylko nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!